Dobra, gierka się zaczęła.
Jak dwadzieścia cztery rundy?
No.
Jest tylko dwadzieścia cztery rundy, czy my doszli do dwudziestu?
Nie, my zaszliśmy.
Ha. Barykada, barykada. Dobra. Round two, nice. Insta-kill. Co jest? Uuu, jaki headshotcik. No takie The Walking Dead. Jak max ammo, no to przecież strzelą. I headzik. O! Double gold. O, uwaga. O! Yeah, boy. No, łapie na starcie już dygasz, leszczyku. O, co jest? Pciu, pciu, pciu.
Lecę kupić sobie rzeczy.
Już?
Otworzył.
Dobrze, czuwaj, leszczyku. What the? Psy już tu biegają. Zimne psy.
Dobra, mam shotguna.
Shotgun? Dobrze jest na razie, dopiero trzeba mi się daje tak kupować, jak będą w diamentowych setach.
Nowe.
Round five. <coughs> Dobrze idzie. Dobra.
Jeszcze najgorsze są psy.
O, ale to było git. No właśnie przeskoczyłem nad psem i mu jeszcze w powietrzu nad łe-, w łeb strzeliłem, czekaj. Gdzie to niby jest armory? Extra weapons. Galeria. Shotgun pięćset, kurde, no nie wiem. Czekaj, leather leggings. O, mam leather leggings.
Mam rifle.
Widziałeś to, synek? What the? Poka, poka. A perch.
Ej, o za tobą.
O. A perchmans. A to co? Perk? Perk. Co to są perk? Aha, to. O! Ło. Ty, padł na... Dobra.
Kurde, tu jest niebezpiecznie w domu. Ty, a miecz jest dobry?
Edge.
O kurde, co to jest za ten, jaki low.
Średni.
Man. Papy jak dostał. Parchments open, nice. What?
Apartment.
Dobrze. Round. No, no. O, peseł. No i leży. What the... Ty, psie zasrany. Jasny gwint, tyle jest psów. No, pomocy, a nie. Kurde. Ale dobra, udało się. Nice. Ale ich tu było od zesrania, ty.
Potrzebuję jeszcze parę golda.
No, kurde. Bum, leszczyku. Dobra. Dobra, speedrun. Strzał, strzał, strzał. I speedrun. Wow, ile was tu jest? Czterech na jednego? Speedrun. Dobra, nice, nice, nice. Strzelamy, pieseł, śmieciu. What the?
Ja już wiem, co ja będę wziął.
Super. Szkoda, że was wcześniej nie było, jak było ich tu dwudziestu na jednego, nie? Co tu się dzieje? Czemu tu T N T wybucha, halo? O. Co tu się dzieje, ty?
Dobra, ten bombing jest.
Tak, kurde, to jest... Nice. Rocket launcher. O. Run to... <laughs> Spoko. Uhu. Ale was tu jest dużo, ty. Dobra.
Instakill, instakill.
No i git.
dwieście golda jeszcze potrzebuję. Jaki?
Co tu się dzieje? What the? Chyba tu czysto. Nie, dobrze jest, dobrze jest. Dobrze idzie.
Aż to potrzebuję. Stówy.
What the?
Blazy chyba na górze słyszę.
No czemu ja nie mogę strzelać tym? Ty!
Blazy.
Ej nie, rocket launcher mi się zesrał. O ne.
To nie masz ammo.
No to słabo.
Dobra, w końcu.
Kurde, jak słabiutko. Ale dobra, trochę ich zlałem. Co jest grane?
O, żelazo.
Out of ammo, no to jak się, gdzie się kupuje? Nie, no ten opie, na co czekasz ty? Yeah, boy! Dobra. Yo. Double gold. Double. Przyda mi się double gold. Dobra. No chłopie, to szczelo, ja nie srasz w tapczan. Czekaj, gdzie jest Pistoleros? Aha, bo to pewnie w tamtym.
Jestem tym.
O! Czekaj. O! A, ba, ba, pojawiłeś się, bo coś mnie zategowali. Czekaj, o, jesteś. BUM! Jaki hedzik. Ty, Rocket Launcher mi się naładował. Co jest do cholery? O, instakill, nice. Snajper? Ty, snajperka. Pokaż mi to.
Ty.
Co, dobra?
Ty, na hita. Ty.
Wolna czy nie?
No taka no. No jest zła, tak? Zero i znowu tysiak, czekaj. Sniper ammo. Aha, bo to już później jest ammo, okej. Czekaj, ale jakiś taki lepszy przydałby mi się pistolero. Rocket Launchers. Rocket Launchers. Dobra. Jaki to ma zasięg?
O nie.
Ja nie wiem jaki.
Ojej, ojej, ojej.
Jesteś na górze?
Ja jestem na górze. To sporo golda przynajmniej.
No. Rocket Launcher Ammo. To jest ten. Power Switch. Gitara się ma. Run to dwadzieścia extra health. Team Machino. Ty, no nie gadaj.
Ale, ale ich tu jest dużo. Ja wal, ja wal. Zdechnę. Chyba.
Ja muszę kupić tego. Sniper ammo. Bo słabo już. Ile tu jest ten, czekaj. Ile tu się dostaje tego ammo?
Inferno, dobra.
What the?
Czemu te wszystkie bossy na mnie?
O kurde, czekaj, bo oni są jacyś podboostowani. Nie! Nie! Nie!
Inferno jest za mną.
What the? Ej, dobra, runda dwadzieścia jeden, nice. Przydałoby mi się jeszcze ammo do Rocket Launcher w sumie. What the? Co to jest? Za szkieleton jakiś dziwny, czemu mnie nie atakowały?
Ty! Zaraz pobijemy rekord i to za pierwszym razem, nice. Tu jest rifle! Aha, bo to jest rifle ammo, tak? Co to jest? Ty! Ej, dobra, to już nie, to tego nie było wcześniej, nie przypominam sobie ich. Chyba my już pobili.
Ja.
Jasny gwint. Dobra. Ale kasy leci. What the...
Da nam więcej zombiaków, ale będzie więcej lutu.
Nie, to git.
Lokacja.
O kurde, jakieś endermany teraz? O, jeszcze endermity tu po nich zginięciu. Nie. Dobra. Ty, gdzie są wszyscy? Czekaj. What the...
W jednej lokacji.
Ma kurde. Za dużo, za dużo.
Dobra.
Dobra, w takim razie w kupie siła. Let's go, motherfuckers. O, tu już jest jeden. Dobra.
Nie, ja walę, ja walę, ja walę, ja muszę. Uciekać. Do mnie.
No.
Tutaj na, po schodach wyżej jestem. Weźmy.
Czekaj, bo, bo... Czekaj, niech oni sobie przejdą.
Dziewięć, osiem.
Ale to było kozak. Yo, akcja roku, nie, no synek. Jeszcze z Rocket Launchera dostała. Bum. Dobre to było, nie?
Lecisz. No, dobra.
Yo!
O Jezu. Nie.
No coś ty, w życiu.
Takiej hordy się nie da. Musisz być w jednym miejscu w czterech. Gdzie oni są?
Właśnie nie wiem, gdzie oni. Dobra, czekaj, gdzie oni są?
A, weź mnie.
Ty, co jest?
Nie wiem, co się stało.
Co jest grane? Yo!
Lecimy.
To dawaj do nich.
Od razu. Nie bijemy się. Lecimy.
Czekaj, osłaniam tyły. No, kurde ty. Nie da się tak.
Jasny gwint.
Gdzie oni są? Oni poszli.
No nie wiem.
Poszli.
Czekaj, opie... Co tu się dzieje? No opie to nie... Nie, no kurde.
Poszli.
Gdzie poszli?
Są. Są.
O!
Jest jeden.
Ty! Jest. Udało się. O, co jest?
Ale... Tam.
Jasny gwint, opie, nie da rady. W życiu. A w życiu?
Nie, mnie już nie wskrzesisz.
No, w życiu. Jo.
Oni się chowają tutaj w kącie. Chwila. No to oni mają łatwo tak.
No ale kurde, jak? Ratuj mnie! <laughs> Nie! Dobra. Ty, pół serduszka miałem. Nie!
Wiesz, z taką taktyką to my dojdziemy do następnego bossa.
Ale... No.
Pewnie zdechniemy.
Ty! Jest luz. Rocket Launcher ammo, ale nie wiem, czy mi się chce. Gdzie jest jeszcze? Siedem jest... O kurde, siedem ludu. Mm, mm, mm.
Gówno to dam.
No wiem. O! Jakie dziwne szkieletons. Yeah, boy!
Lecę tam
No to dawaj, bo tu jest... Oni mają fajną kampę. Nie ma... Nie ma dziwne, że ten, że są git. No. Dawaj, dawaj, bo tu już będzie, jest luz.
Podaj kocie.
Dobra, hopie, to jest nasza runda.
Szybkie.
What the? Co tu się dzieje, ty? Czekaj, łapie nie, nie ogarniam temata. A dobra, tu jest, no, tu jest dobra miejscówka.
Myszkę.
Bo oni zamiast ten, zanim oni dojdą, to już opie można kilku zdjąć, no.
Atakować.
Tu jest git. Fajna miejscówka, dobrze to, dobrze wiedzieć. Ty, tu jestem. No. No to tu jest easy. O co to kaman? Ty, czekaj. Jakim, ej, co oni tu zrobili? Czemu tu są zwłoki? Ty, boss!
Nasza. Boss.
No właśnie, no to o co to chodzi?
Kurde, zasraniec jakiś ty. Dawaj Rocket Launchers. Ale kurde boss ty.
Siema. Cześć. Nice.
Zabiłem.